Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano widzowie Rise of Kingdoms, jak dobrze wiecie, za niedługo e, po, pojawi się e, spotkanie tutaj bezpośrednio z, e, z deweloperami, nie tylko w Amsterdamie. Czy taki jest Gathering, tak jak mieliśmy Gathering e, Bonfire w, w Polsce, tak tutaj robią taki e, oficjalny, tak jak było ostatnio w Katarze, jak wam pokazywałem, tak jak wam pokazywałem ostatnio w, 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 bo to było w, czekaj, w Los Angeles, no parę, parę te, na przestrzeni ostatnich lat parę takich mieliśmy, jakby tak powiedzieć, e, tych spotkań. No i na tych spotkaniach dużo ciekawych rzeczy się będzie można dowiedzieć. No ten będzie we wrześniu, więc na pewno się <laughs> dowiemy e, coś na temat pewnie już może nowego Zenitu. Ja to tak obstawiam, oczywiście mówię, to są moje domysły. Czasem te domysły wiecie, że się potrafią sprawdzić, czasem nie. E, o spotkaniu w Amsterdamie już wiem od gdzieś e, półtora tygodnia, lecz no nie mogłem mówić. Wiedziałem, kiedy będzie i wiedziałem, e, w jakim kraju będzie. Tym bardziej, że nie, nie wiem, że nie wszyscy robili ankietę, bo była ankieta, mm, gdzie to spotkanie powinno być zorganizowane w Europie. I ta ankieta była gdzieś może z dwa miesiące temu, może trzy, już nie pamiętam, chyba jeszcze wtedy nie byłem na trzy zero osiemdziesiąt, ale wiem, że ona była. Ja ją wypełniałem. Niestety nie było tam Polski, zgłaszałem Polskę, bo pisałem tam, jakby tak powiedzieć, na community, ale no nie dawali żadnych jakby tak, takich informacji <laughs> zachęcających, że to będzie w Polsce. Bezpośrednio wiem, że puścili to na parę krajów. Wiem, że tam była Anglia, wiem, że była w Niemcy, wiem, że była właśnie Holandia, wiem, że była chyba Francja. Tu, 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 chyba jeszcze było coś związane tam z Włochami, albo Włochy, albo nie, Włochy chyba nie. E, Jeszcze, jeszcze jakiś jeden kraj był, ale już nie pamiętam. E, W Niemczech tak przypuszczałem, że nie będzie, ponieważ był rok temu, było we Frankfurcie rok temu i było dużo ludzi tam. E, Wiem, że no też Francja tak nie do końca też pasowała. No i tak jak tu wiedziałem się, tylko dostałem takie potwierdzenie, słuchaj, będzie, ale nikomu nic nie mów, no to no, musiałem siedzieć cicho, e, że będzie ta Holandia, więc e, no zacząłem się zastanawiać, czy na Niemcy nie wybrać i powiem szczerze, że mm, zacząłem tak przemyśleć parę spraw, że można, można byłoby pojechać, zrelacjonować coś, pokazać wam po prostu, jak tam fajnie jest, bo dużo jakby takiej opinii i informacji miałem, że warto jechać na, na takie spotkanie. Zresztą też chwaliły się osoby, które już tam były, jak rozmawiałem z niektórymi youtuberami z, nasz, z naszych content kreatorów. Wiem, że już paru tam się zgłosiło, że będzie. Jak będzie kwestia zapisu wyglądać, to dowiemy się pewnie na dniach, ale to jest pewnie tak samo jak było na ostatnim. To przypuszczam, że oni też nie wrzucają od razu wszystkich osób. W sensie to nie będzie tak, że Każdy chyba będzie mógł mieć dostęp, to tak mi się zdaje, bo tam ja ostatnio jak oglądałem, nie było jakoś bardzo dużo ludzi. E, więc mają pewnie jakąś tam ilość osób na pewno, e, gdzie się można zapisać. No chyba że naprawdę zobaczą, że jest dużo, dużo chętnych i mają na to salę już e, wynajętą, czy tam po prostu pomieszczenie duże. Mm, no takie spotkanie jest fajne, no nie będę ukrywał, że jak chcecie jechać na język angielski, ja sam, e, jeżeli chodzi o kwestię języku, e, sobie e, tutaj parę rzeczy zawsze tam gdzieś staram się e, dokształcić, porozmawiać i, i, i mieć komunikatywny angielski. Ja niestety nie miałem tak łatwo, <laughs> jeżeli chodzi o język, jak niektórzy, z tego co słyszałem, Jeżeli chodzi o naukę języka. No zobaczymy, czy pojadę. Jest na to duża szansa, zastanawiam się nad tym bardzo mocno. Już przeglądałem parę biletów, znaczy parę opcji, nawet zacząłem myśleć, czy, czy nie odezwać się do paru tam firm, bo już miałem takie raz propozycje, żeby tam coś reklamować, wiecie, taki sponsoring mały, żeby, żeby to pojechało na globalną, ale nie wiem, czy to tak będzie wyglądać, bo to były takie, wiecie, takie zawsze rozmowy są takie nic konkretnego, tylko gadki, szmatki, jak to się mówi. No ale nie wiem, może, może, może po prostu się wybiorę, może, może tak jak tutaj jeden z graczy, co ze mną tutaj już siedzi, dość długo się śmiał, że może widzowie pomogą w tym. Powiem szczerze, że ja nie jestem z tego typu, że będę prosił się, tak niektórzy mi sugerowali, poproś widzów o, o dofinansowanie na wyjazd, bo ja uważam, że troszeczkę powinna Lili coś takiego zrobić, że powinna pomóc tam jakieś środki albo dać, albo po prostu potem zwrócić na taki wyjazd, a niestety nie ma takiego czegoś, bo się już dowiadywałem, wypytywałem się w tam w paru miejscach, bo myślałem, że jednak jako, jakoś tam, chociaż nawet połowę, wiecie, zwracają, no bo jednak ten bilet, jak chcę zobaczyć na bilety, czy to będzie busem, czy to będzie auto, czy to będzie samolotem, no to no są jednak te drogi, czy może autobusem nie, ale, ale to też jest w cholerę drogi, w cholerę jakby czasu. Samolot wygląda najlepiej w tym momencie. Tylko zobaczymy, jak to będzie wyglądało tam szóstego września. Czy to lepiej już jechać w piątek i zostać sobie do niedzieli, czy dopiero w sobotę rano i w sobotę od razu tam uderzać. Pytanie też, gdzie to będzie, w jakim miejscu w Amsterdamie, gdzie będziemy to mieli, ile będzie od lotniska, jeżeli chodzi o dojazd. No i to też, też trzeba sobie zabukować jakiś nocleg w, w hotelu, czy tam w jakimś motelu, czy co, gdziekolwiek tam będzie blisko. No zobaczymy, jak ten Community Gathering będzie wyglądał. Jeżeli mi się uda tam pojechać, no to oczywiście zrobię wam relację. Może na pewno będą jakieś pewnie relacje live. Wiem, że mam się zgłosić, jak tylko złożę podanie o to, żeby dojechać, to wam się od razu do nich zgłosić, wam dać info, że, że będę, bo przypuszczam, że chodzi mi właśnie o, głównie o content kreatorów, żeby tam byli, bo zawsze tak było, że zawsze ich było dużo. Więc pytanie, pytanie, czy, czy tak będzie.
Więc zobaczymy. Ja się, jakby tak powiedzieć, nastawiam pozytywnie, ale pytanie, jak tam u mnie będzie wyglądało z czasem, no i też jeżeli chodzi o kasę, no bo nie ukrywam, nie chcę, nie, nie, nie chcę nie wiadomo jak tam szastać hajsem, bo jednak to jest euro, wiecie, że u nas inaczej, więc nie, nie chcę, nie chcę jakoś tam wywalać nie wiadomo jakich pieniędzy. Mm, ale z chęcią się, jeżeli się uda, to z chęcią się wybiorę, zrelacjonuję wam to, porobię jakieś fajne, może jakieś pozdrowionka, jakieś live'y. Jeżeli to tylko wypali, to, to, to by było fajne. Gdyby YouTube albo zasięgi ogólnie Rise of Kingdoms było taką grą jak mój znajomy, który jeździ na FIFA co chwilę na jakieś spotkania i YouTube tam jakby tak czy FIFA tam troszeczkę sponsoruje, to lub też daje jakieś środki. To było to na takiej samej zasadzie tutaj, to bym wam powiedział od razu, że jadę i koniec, bo e, byłoby fajnie, tym bardziej, że taka, takie spotkanie no zdarza się praktycznie raz chyba, raz na rok albo, e, albo raz na dwa lata, chociaż nie, bo w Frankfurcie było, wcześniej jeszcze było chyba w innym, w innym kraju w, w Europie, więc starałem się jakby tak raz w roku tą Europę odwiedzać. Mi ogólnie sam Bonfire Gathering e, się podobał e, i jeżeli mógłbym, mógłbym zobaczyć, jak to organizacyjnie wygląda, wiecie, tam jeszcze z Community Lily typowo, gdzie można pogadać z deweloperami, można parę tematów przegadać, to byłoby super. Nawet y, tam już z paroma się dowiadywałem, kto, kto będzie na tym spotkaniu z, z naszych community managerów, więc fajnie byłoby spotkać i przeanalizować parę kwestii. Nawet jeden się śmiał, że przeanalizujemy temat ten, który mieliśmy ostatnio, jeżeli chodzi o e, e, hate i toxic w internecie. <laughs> A wiadomo, ale na takim imprezie mi się zdaje, że nie ma sensu te, takie tematy poruszać. Najważniejsze jest, żeby się dobrze bawić i, e, i, i miło spędzać czas. Będę dawał na, na bieżąco, czy się po prostu wybiorę, czy nie. Mam w, tutaj, jakby tak powiedzieć, na głowie drugi projekt, który pomalutku sobie tam tworzę. Raczej z tym projektem ruszę. Filmiki na Rise of Kingdoms będą się pojawiać, no ale ten drugi projekt też bardzo mi zależy, żeby go rozwinąć. Jeżeli się uda mieć pod kontrolą dwa projekty i, i fajnie to rozwijać, no to będę kontrolował dwa projekty związanych jak i z, z Rise of Kingdoms, drugi będzie z, z F C dwadzieścia sześć, na który już tam pomalutku mam poprzygotowane parę, parę, parę rzeczy, więc, więc będziemy jakby tak to starać się połączyć. Co do ogólnie tutaj jeszcze tego gatheringu, co wiem, to wiem te, też to, że na pewno tam będą jakieś nagrody, będzie można zdobyć jakieś, no wiadomo, pewnie awatar dla tych, którzy się pojawią, też będzie. Na pewno pewnie będzie jakieś tam, można gifty wygrać, na pewno będzie parę informacji, które no mogą wyciekać, no bo zawsze na takich spotkaniach wyciekają, zresztą widzieliście, jak B Q wyciekł bardzo szybko, jak było spotkanie w Katarze.
No, czy, czy, czy o jakichś nowych dowódcach, czy tam będą jakieś tematy, bo to też wiem, że ostatnio coś chciałem pytać, czy wiem coś na ten temat, to mogę powiedzieć tylko tyle, że mm, e, obstawiam, że będzie coś podane, bo to będzie wrzesień, mamy lipiec, nie wiem, czy teraz dadzą info o leadershipie jakoś na, na dniach. Może po prostu będzie jakiś zarys tego, co będzie i że pojawi się ten właśnie leadership nowy. Bo tak mi się zdaje, że to będzie, będą nowi dowódcy leadershipu, dwaj powinni być, albo jeden. Eee, pokazani, tym bardziej, że inżynieria wyszła e, niedawno, tylko to wiecie, to in, tą inżynierię można traktować jako nową generację, ale to jest bardziej inżyniera, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, to jest na K V K dwa. Eee, i to nie są inżynierowie, którzy wam zrobią różnicę w soku. Eee, wiadomo, że Gonzalo i Gaia są dalej w mecie. Eee, no zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli będę coś wiedział więcej, to wam oczywiście e, to wrzucę. Jeżeli e, będziecie chcieli tam jakoś e, w tej wyprawie pomóc, e, ja nie, na, nie nakłaniam, nie nalegam, e, to jest tylko, wiadomo, każda, każda z tych osób taka e, inicjatywa, tak zresztą oglądacie mój kanał, tak wspieracie kanał, e, to są wasze tylko inicjatywy, lubicie to, cieszę się fajnie, że, że, że mam paru tam takich widzów stałych i, i ci, co oglądają. Jak na świat Rise of Kingdoms i to, co się dzieje w roku, w roku to mi się zdaje, że, że ten kanał jest ok, nie jest sztuczny, pod, nie jest sztucznie podbijany jak e, tam e, jeden z nielicznych kanałów tam e, u youtuberów, bo są takie, które są podbijane z subskrypcjami specjalnie, e, więc e, no, co tu dużo powiedzieć. Cieszę się, że mam takich widzów, cieszę się, że tutaj wspieracie mnie w paru, w paru takich wyprawach. Nawet przy jak tworzyłem jakiekolwiek odcinki, czy tam robiłem coś na temat Bonfire, cokolwiek wspieracie, zresztą wiem, że też paru się też trafia zagranicznych, thank you guys, bo też mam dwóch takich, którzy te e, pomagają, zresztą oni sobie tu na, e, rozumieją już po połowie po polsku, więc też fajnie, bo też można z nimi po, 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 pogadać czasem po polsku albo po angielsku, jak do mnie piszą, więc fajnie, że też mamy tych takich, takich zagranicznych. Ja tworzę głównie content po, e, po, e, po polsku, e, chociaż można byłoby się zastanowić nad tym contentem angielskim, ale to może, może kiedyś, może w przyszłości. Więc tyle ode mnie. Mam nadzieję, że e, tutaj e, temat ten e, e, Bonfire, e, jakby taki Bonfire albo Gathering w Amsterdamie, czy też spotkanie z deweloperami w Amsterdamie, w, w Holandii, e, wypali i, i będę dla was mógł tutaj to e, pokazać, jak i na live'ie, tak i pokazać wam jakieś screeny, zdjęcia, zrobić z tego odcinek, żebyście też sobie mogli zobaczyć, jak to jest od zewnątrz, też żebym mógł wam opowiedzieć o tym wszystkim. Dziękuję, że jesteście. Do zobaczyska. Elo.